Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Tak szybko, zanim przejdziemy do lekcji, zapraszam na darmowy wideokurs maturalny z matematyki. Jeśli zdajesz maturę, zobacz go koniecznie. Link do tego kursu jest tutaj pod filmem w opisie. Zapraszam gorąco. Zadanie 12. W trójkącie równoramiennym ABC dane są AC i BC są tej samej długości, wynoszą 5 oraz wysokość CD równa 2. Podstawa AB tego trójkąta ma długość. Czyli co, narysujmy sobie jakiś trójkąt równoramienny. Powiedzmy jakiś pomocniczy, prawda? I teraz AC równa się BC, czyli tutaj musi być wierzchołek C, tutaj będzie jakieś powiedzmy A, a tutaj będzie B. I zobaczmy, AC równa się BC i to jest 5. Czyli tu jest 5 i tu jest 5. I teraz wysokość CD, czyli wysokość poprowadzona z wierzchołka C tutaj do punktu D, ma D, a nie P, ma długość 2. I teraz mamy znaleźć podstawę AB tego trójkąta. No to musimy znaleźć w zasadzie, zobaczmy, że ten odcinek od AD jest taki sam jak od D do B, czyli tutaj mamy jakiegoś x-ika i tutaj mamy jakiegoś x-ika. No i jak policzyć ten x? Wysokość zawsze pada pod kątem prostym, zatem korzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Czyli co? Weźmy sobie tego x-a, policzmy. X kwadrat plus wysokość, czyli 2 do kwadratu, daje nam 5 do kwadratu. Czyli x kwadrat plus 4 daje nam 25. Zatem x kwadrat daje nam 21. Czyli x to będzie pierwiastek z 21. Ale zauważmy, że podstawa składa się z dwóch x'ów, czyli podstawa AB to się równa 2x, czyli to się równa 2 pierwiastki z 21. Czy jest taka odpowiedź? Oczywiście, że jest odpowiedź B. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze zapraszam na pełny wideokurs maturalny z matematyki. Link do niego jest tutaj na dole pod filmem. Jeśli znasz kogoś, komu mógłby się on przydać, podeślij mi proszę do niego link. Pozdrawiam serdecznie, Mr. Ciupi.